Wyraźnie brzęk ich uzbrojenia. Gdy drugiego dnia słońce wzeszło, ukazało zastępy pościgu nie dalej niż pół mili za nami. Rozległ się diabelski wrzask triumfu. Kilka mil przed nami wznosił się pas wzgórz, drugi brzeg Martwego Morza, które przekraczaliśmy. Gdybyśmy tylko tam dotarli, nasze szanse na ocalenie znacznie by wzrosły, ale Toat Tuwi, choć niósł najlżejszy ciężar, zaczynał słaniać się z wyczerpania. Jechałem obok niej, gdy nagle zwierzę zatoczyło się i uderzyło o moje. Zrozumiałem, że pada. Zeskoczyłem i porwałem Tuwię na swojego toata, sadzając ją za sobą. Objazła mnie ramionami i trzymała się mocno. Jednak podwójny ciężar był zbyt wielki. Nasz wierzchowiec gwałtownie zwolnił, zmuszając pozostałych do dostosowania się do naszego tempa, a w naszej małej grupie nie było nikogo, kto porzuciłby towarzysza. Choć pochodziliśmy z różnych krain, mieliśmy różne kolory skóry, różne rasy, różne wierzenia, a jeden z nas z innego świata. Byliśmy już bardzo blisko wzgórz, ale Warchonowie zbliżali się tak szybko, że straciliśmy nadzieję na dotarcie do nich na czas. Tuwia i ja zostaliśmy na samym końcu. Nasz toat ledwo biegł. I wtedy poczułem jej usta muskające moje ramię w czułym pocałunku. Dla ciebie, mój książę, wyszeptała. Jej ramiona rozluźniły się, a po chwili już jej przy mnie nie było. Odwróciłem się i zobaczyłem, że sama zeskoczyła prosto na drogę pędzących ku nam demonów, wierząc, że odciążając mojego toata da mi szansę dotrzeć do wzgórz. Biedne dziecko. Powinna lepiej znać Johna Cartera. Zawróciłem toata, próbując do niej dojechać, by znów ją zabrać na grzbiet i kontynuować tę beznadziejną ucieczkę. W tej samej chwili Carsoris musiał spojrzeć za siebie. Zrozumiał sytuację i był przy Tuwi prawie równocześnie ze mną. Zeskoczył, posadził ją na grzbiecie swojego toata, odwrócił zwierzę ku wzgórzom i uderzył je płazem miecza. Potem spróbował zrobić to samo z moim. Szlachetna, rycerska ofiara chłopca napełniła mnie dumą. Nie obchodziło mnie, że odebrała nam ostatnią iskierkę nadziei. Warchonowie byli już tuż, tuż. Tars Tarkas i Xodar zauważyli nasze zniknięcie i pędzili na pomoc. Wszystko wskazywało na to, że moja druga podróż na Barsoom zakończy się wspaniałą, godną pieśni śmiercią. Tylko jedynego żałowałem, że nie zobaczę ponownie mojej boskiej księżniczki i nie wezmę jej raz jeszcze w ramiona. Lecz jeśli los postanowi inaczej, to w tych ostatnich chwilach, nim przekroczę próg niezbębionej przyszłości, zamierzałem tak się sprawić, by Warchonowie mieli o czym opowiadać przez dwadzieścia pokoleń. Ponieważ Carsoris nie był już w siodle, zeskoczyłem również i stanąłem u jego boku, by przyjąć szarżę wyjących demonów. Po chwili Tars Tarkas i Xodar ustawili się po naszych bokach, puszczając swoje toaty wolno, byśmy wszyscy stali na równych warunkach. Warchonowie byli może sto yardów od nas, gdy nagle ponad naszymi głowami i za naszymi plecami zabrzmiał potężny wybuch, a niemal równocześnie pocisk rozerwał się pośród ich szyku. Nastała natychmiastowa panika. Setki wojowników runęły na ziemię. Osiodłane toaty pędziły na oślep przez ciała zabitych i rannych. Piechurzy zostali stratowani w szalonym popłochu. W mgnieniu oka w ich szeregach nie pozostał nawet cień porządku.
A gdy spojrzeli wysoko ponad nami, próbując dostrzec źródło ataku, zamęt przerodził się w odwrót, a odwrót w dziką, bezładną ucieczkę. W następnej chwili pędzili przed siebie równie szaleńczo, jak przedtem szarżowali na nas. Odwróciliśmy się w stronę, z której dobiegł pierwszy huk i ujrzeliśmy, jak ponad szczytami pobliskich wzgórz majestatycznie wynurza się potężny okręt bojowy, sunąc przez powietrze z królewską gracją. Jeszcze patrzyliśmy, gdy jego działo dziobowe odezwało się ponownie, a kolejny pocisk eksplodował pośród uciekających warchonów. Gdy zbliżył się bardziej, nie potrafiłem powstrzymać okrzyku radości, bo na jego dziobie dostrzegłem znak Helium. Carsoris, Xodar, Tars Tarkas i ja staliśmy w osłupieniu, wpatrując się w ten wspaniały okręt, który dla nas wszystkich znaczył tak wiele. Wtedy ponad wzgórzami ukazał się drugi, a zaraz za nim trzeci, sunąc dostojnie śladem swojej siostry. Z najwyższych pokładów najbliższego okrętu zaczęły startować jednoosobowe zwiadowcze maszyny powietrzne. W mgnieniu oka pikowały ku ziemi długimi, smukłymi łukami. Chwilę później otoczyli nas uzbrojeni marynarze, a ku nam wystąpił oficer. Już miał przemówić, kiedy jego wzrok padł na Carsorisa. Z okrzykiem radosnego zdumienia rzucił się naprzód, położył dłonie na ramieniu chłopca i nazwał go po imieniu. Carsorisie, mój książę, zawołał. Kaor, Kaor. Horwastus pozdrawia syna Dejah Thoris, księżniczki Helium i jej męża, Johna Cartera. Gdzieżeś był, o mój książę? Całe Helium pogrążyło się w żałobie. Straszliwe klęski spadły na potężny naród twego pradziada od owego fatalnego dnia, kiedy odszedłeś z naszych szeregów. Nie smuć się, dzielny Horwastusie, odparł Carsoris, bo nie tylko siebie przyprowadzam, by rozjaśnić serce mojej matki i serca mojego ludu, lecz także tego, którego cały Barsoom kochał najbardziej, swego największego wojownika i wybawcę, Johna Cartera, księcia Helium. Horwastus spojrzał w stronę, którą wskazał Carsoris, i gdy jego wzrok padł na mnie, omal się nie zachwiał z czystego osłupienia. John Carter! Wydyszał, po czym w jego oczach pojawił się cień niepokoju. Mój książę gdzież ty zaczął, lecz nie dokończył. Widziałem jednak, o co chciał zapytać, a czego nie śmiał wypowiedzieć. Nie on miał zmusić mnie do wyznania straszliwej prawdy o moim powrocie z łona Is, rzeki tajemnicy, z brzegów zaginionego morza Korus i doliny Dor. Ach, mój książę, podjął nagle, jakby nic nie przerwało jego powitania, to, że powróciłeś, wystarcza. Niech miecz Horwastusa dostąpi zaszczytu bycia pierwszym u twych stóp. Zgiął pochwyty miecza, uniósł broń i rzucił ją pode mną na ziemię. Gdybyś znał obyczaje i charakter czerwonych Marsjan, pojąłbyś, jak głębokie znaczenie miało to proste działanie dla mnie i dla wszystkich obecnych. Było ono równoznaczne z wyznaniem. Mój miecz, moje ciało, moje życie i moja dusza należą do ciebie. Aż po śmierci i po niej uznaję tylko twoje rozkazy. Czy masz rację, czy nie? Twoje słowo będzie dla mnie prawdą. Ktokolwiek podniesie na ciebie rękę, odpowie przed moim mieczem.
Taką przysięgę wierności składa się niekiedy jedakowi, którego szlachetność i rycerskie czyny wzbudziły miłość poddanych. Nigdy nie widziałem, aby oddano ją komuś niższego stanu. Była tylko jedna odpowiedź. Schyliłem się, podniosłem miecz, dotknąłem ustami rękojeści, a potem sam zapiąłem mu go przy boku. Korwastusie, rzekłem, kładąc mu dłoń na ramieniu, twoje serce wie najlepiej, że będę potrzebował twojego miecza, co do tego nie mam wątpliwości. Ale przyjmij ode mnie słowo, że nigdy nie wezwę cię do jego użycia inaczej niż w obronie prawdy, sprawiedliwości i słuszności. Wiem o tym, mój książę, odpowiedział, zanim jeszcze rzuciłem mój ukochany miecz u twych stóp. W czasie naszej rozmowy kolejne maszyny powietrzne krążyły między ziemią a okrętem, aż w końcu z góry opuściła się większa łódź, mogąca pomieścić może tuzin osób. Wylądowała lekko obok nas. Oficer wyskoczył na ziemię, zasalutował Horwastusowi i oznajmił. Kantos Kan pragnie, by osoby, które uratowaliśmy, natychmiast udały się na pokład Ksawariana. Gdy podchodziliśmy do łodzi, rozejrzałem się za moimi towarzyszami i dopiero wtedy zauważyłem, że Tuwi nie ma pośród nas. Pytania ujawniły, że nikt jej nie widział od chwili, gdy Karsoris posłał jej Toata galopem ku wzgórzom, by ją ocalić. Korwastus natychmiast wysłał w różnych kierunkach tuzin zwiadowców powietrznych. Nie mogła zajść daleko. My weszliśmy na pokład małego statku, a chwilę później byliśmy już na Ksawianie. Pierwszym, który mnie powitał, był sam Kantos Kan. Mój stary przyjaciel zdążył wznieść się na najwyższe stanowisko w marynarce Helium, lecz dla mnie pozostał tym samym dzielnym towarzyszem, z którym dzieliłem męki lochów archonów, okrucieństwa wielkich igrzysk i późniejsze niebezpieczeństwa podczas poszukiwań Dejah Thoris w wrogiej Zodandze. Wtedy byłem nieznanym przybyszem na obcej planecie, a on zwykłym padwarem floty Helium. Dziś on dowodził całym powietrznym orężem Helium, a ja byłem księciem domu Tardosa Morsa, jeddaka Helium. Nie pytał, gdzie byłem. Tak jak Horwastus, bał się prawdy i nie chciał być tym, który ją ode mnie wyciągnie. Wiedział, że kiedyś będzie musiała zostać wypowiedziana, lecz dopóki to nie nastąpi, wystarczało mu to, że znów byłem przy nim. Z największą radością powitał Karsorisa i Tarsa Takasa, lecz ich nie zapytał o przeszłość. Nie mógł oderwać rąk od chłopca. Nie wiesz, Johnie Carterze, powiedział do mnie, jak bardzo my, lud Helium, kochamy twojego syna. Jakby cała miłość, jaką żywiliśmy dla jego szlachetnego ojca i biednej matki, skupiła się właśnie w nim. Gdy rozeszła się wieść, że zaginął, dziesięć milionów ludzi płakało. Co masz na myśli, Kantos Kan? Wyszeptałem, mówiąc biedna matka? Odsunął mnie na bok. Od roku, rzekł, odkąd Karsoris zniknął, Dejah Thoris pogrążona jest w żałobie. Cios sprzed lat, gdy nie wróciłeś z atmosferycznej stacji, był złagodzony przez obowiązki macierzyństwa, bo tej samej nocy twój syn przebił swoją białą skorupę. Całe Helium wiedziało, jak bardzo cierpiała, bo wszyscy cierpieliśmy z nią, tracąc jej męża. Lecz gdy zaginął chłopiec, nie zostało jej już nic. Kolejne wyprawy wracały z tą samą beznadziejną wieścią. Żadnego śladu. Nasza ukochana księżniczka coraz bardziej gasła, aż wszyscy czuli, że to kwestia dni, nim uda się do Doliny Dor, by połączyć się z bliskimi.
W akcie desperacji Mors Kajak, jej ojciec oraz Tardos Mors, jej dziad, wyruszyli miesiąc temu na czele dwóch wielkich ekspedycji, by zbadać każdy skrawek północnej półkuli Barsoom. Od dwóch tygodni nie nadeszła żadna wiadomość. Krążą plotki, że spotkała ich katastrofa i wszyscy zginęli. Wtedy Zat Aras znów zaczął nalegać na jej rękę. Od twojego zniknięcia nie odstępował jej ani na krok. Nienawidziła go i bała się go, lecz z ojcem i dziadem zaginionymi Zat Aras był potężny. Wciąż jest jedem z Zodangi, jak pamiętasz, bo Tardos Mors mianował go na to stanowisko po tym, jak ty odmówiłeś zaszczytu. Sześć dni temu spotkał się z nią na tajnej audiencji. Co tam zaszło? Nie wie nikt. Następnego dnia Dejah Thoris zniknęła. Razem z nią zniknęło kilkunastu członków straży i służby, w tym Soła, zielona kobieta, córka Tarsa Tarkasa. Nie zostawili żadnego słowa. Tak czynią ci, którzy wyruszają na dobrowolną pielgrzymkę, z której nikt nie powraca. Nie możemy wierzyć w nic innego, jak tylko to, że Dejah Thoris udała się ku lodowemu łonu Is, a jej wierni słudzy poszli za nią. Zat Aras był w Helium w chwili jej zniknięcia. Dowodzi tą flotą, która jej szuka. Nie znaleźliśmy ani śladu. Obawiam się, że nasza misja jest daremna. Podczas gdy rozmawialiśmy, statki Horwastusa wracały do Ksawarian. Żaden jednak nie natrafił na ślad Tuwi. Wiadomość o zaginięciu Dejah Thoris mocno mnie przygnębiła, a teraz dołożył się jeszcze ciężar niepokoju o los dziewczyny, którą uważałem za córkę jakiegoś dumnego rodu Barsonem i miałem zamiar uczynić wszystko, by zwrócić ją jej ludziom. Miałem właśnie poprosić Kantoskana o podjęcie dalszych poszukiwań, gdy do Ksawarian przybył statek z floty głównej z oficerem przynoszącym wiadomość dla Kantoskana od Zata Arasa. Mój przyjaciel odczytał depeszę, po czym zwrócił się do mnie. Zat Aras nakazuje mi przyprowadzić naszych więźniów przed jego oblicze. Innego wyjścia nie ma. Jest najwyższą władzą w Helium, lecz bardziej zgodne z rycerskością i dobrym smakiem byłoby, gdyby sam tu przyszedł i przywitał wybawcę Barsoom z należnymi mu honorami. Wiesz dobrze, przyjacielu, uśmiechnąłem się, że Zat Aras ma powód, by mnie nienawidzić. Nic nie sprawiłoby mu większej przyjemności niż upokorzenie mnie, a potem zabicie. Teraz, mając doskonały pretekst, zobaczmy, czy ma odwagę z niego skorzystać. Wezwaliśmy Karsorisa, Tarsa Tarkasa i Xodara, wsiadamy do małego statku razem z Kantoskanem i oficerem Zata Arasa i wkrótce stajemy na pokładzie okrętu flagowego Zata Arasa. Gdy zbliżaliśmy się do Jeda Zodangi, na jego twarzy nie pojawił się żaden znak powitania czy uznania, nawet do Karsorisa nie raczył skierować przyjaznego słowa. Jego postawa była chłodna, wyniosła i nieugięta. Kaor, Zat Aras, powiedziałem w geście powitania, lecz nie odpowiedział. Dlaczego ci więźniowie nie zostali rozbrojeni? Zapytał Kantoskana. Nie są więźniami, Zat Aras, odparł oficer. Dwóch z nich należy do najszlachetniejszych rodzin Helium. Tars Tarkas, jeddak Tarku, jest najwierniejszym sojusznikiem Tardosa Morsa. Drugi to przyjaciel i towarzysz księcia Helium. To mi wystarczy, by wiedzieć. To dla mnie niewystarczające, odparł Zat Aras. Muszę więcej usłyszeć od tych, którzy odbyli pielgrzymkę, niż same ich imiona. Gdzie byłeś, John Carter?
Właśnie wróciłem z Doliny Dor i Krainy Pierworodnych, Zat-Aras, odpowiedziałem. Ach, zawołał z wyraźną przyjemnością. Nie zaprzeczasz więc? Wróciłeś z łona Is? Wróciłem z krainy złudnej nadziei, z doliny tortur i śmierci. Wraz z towarzyszami uciekłem z paskudnych szponów kłamliwych demonów. Wróciłem do Barsoom, które ocaliłem od bezbolesnej śmierci, by znów je ratować, tym razem od śmierci w najstraszniejszej postaci. Milcz, bluźnierco, krzyknął Zat-Aras. Nie miej nadziei uratować tchórzliwe ciało, wymyślając ohydne kłamstwa, by... Nie zdążył dokończyć. Nie nazywa się tak lekko Johna Cartera tchórzem i kłamcą, a Zat-Aras powinien to wiedzieć. Zanim zdążył podnieść rękę, by mnie powstrzymać, byłem przy nim i jedną ręką chwyciłem go za gardło. Pochodzę z nieba czy z piekła, Zat-Aras, nadal znajdziesz we mnie tego samego Johna Cartera, którym zawsze byłem. Nikt nigdy nie nazwał mnie tymi słowami i nie przeżył, bez przeprosin. Zacząłem zginać go przez kolano i zaciskać uchwyt na jego gardle. Chwyć go! Zawołał Zat-Aras, a tuzin oficerów ruszył, by mu pomóc. Kantos-Kan podszedł i szepnął mi. Proszę, przerwij. To wciągnie nas wszystkich, bo nie mogę patrzeć, jak ci ludzie cię chwytają, nie wspierając cię. Moi oficerowie i żołnierze przyłączą się, a wtedy będziemy mieli bunt, który może prowadzić do rewolucji. Dla dobra Tardosa Morsa i Helium. Przerwij. Na jego słowa puściłem Zat-Arasa i, odwracając się plecami, przeszedłem w stronę relingu statku. Chodź, Kantos-Kan, powiedziałem. Książę Helium powróci do Ksavarian. Nikt nie próbował przeszkodzić. Zat-Aras stał blady i drżący pośród swoich oficerów. Niektórzy patrzyli na niego z pogardą i zbliżali się do mnie, podczas gdy jeden, długo w służbie i zaufaniu Tardosa Morsa, przemówił do mnie cicho, gdy mijałem go. Możesz liczyć mój miecz wśród swoich wojowników, John Carter, powiedział. Podziękowałem mu i przeszedłem dalej. W milczeniu wsiadamy na pokład i wkrótce znów stajemy na Ksavarian. Piętnaście minut później otrzymaliśmy rozkaz od okrętu flagowego, by skierować się ku Helium. Nasza podróż była spokojna. Carsoris i ja pogrążeni w najgorszych myślach. Kantos-Kan poważny, myśląc o dalszych nieszczęściach, które mogłyby spaść na Helium, gdyby Zat-Aras próbował zastosować odwieczny precedens skazujący uciekinierów z Doliny Dor na okrutną śmierć. Tars Tarkas opłakiwał utratę córki. Sodaro był jedynym beztroskim. Jako zbieg i wyrzutek w Helium nie mógł mieć gorzej niż gdzie indziej. Miejmy nadzieję, że choć wyjdziemy z czerwienią na naszych ostrzach, rzekł. Proste życzenie, najpewniej spełnione. Wśród oficerów Ksavarian dostrzegłem podziały w frakcje już przed dotarciem do Helium. Jedni zbierali się wokół Carsorisa i mnie przy każdej okazji, inni trzymali się z daleka. Oferowali jedynie uprzejme traktowanie, lecz byli ewidentnie związani przesądem i wiarą w doktrynę Dor, Is i Korus. Nie mogłem ich winić. Wiem, jak silny wpływ może mieć wiara, choćby absurdalna, na inteligentny lud. Powrót z Dor był świętokradztwem. Opowiadanie o naszych przygodach tam i stwierdzanie faktów obrażało religię ich przodków. Byliśmy bluźniercami, kłamliwymi heretykami. Nawet ci, którzy nadal nas darzyli osobistą miłością i lojalnością, zapewne wątpiąc w naszą prawdomówność. Trudno bowiem zastąpić starą religię nową bez oferty czegokolwiek w zamian.
Kantos Kan nie chciał mówić o naszych doświadczeniach wśród ternów i pierworodnych. Wystarczy, powiedział, że ryzykuję tu życie i po śmierci, dopuszczając was w ogóle. Nie proś mnie o dodanie jeszcze grzechu przez wysłuchanie tego, co zawsze nauczono mnie było najgorszą herezją. Wiedziałem, że wcześniej czy później przyjaciele i wrogowie będą musieli ujawnić swoje stanowisko. Po dotarciu do Helium musiała nastąpić konfrontacja, a jeśli Tardos Mors nie wrócił, obawiałem się wrogości Zataarasa, który reprezentował rząd Helium. Sprzeciw wobec niego byłby równoznaczny z zdradą. Większość wojsk zapewne podążyłaby za oficerami, lecz wielu najwyższych i potężnych ludzi lądowych i powietrznych stanęłoby po stronie Johna Cartera wobec Boga, człowieka czy diabła. Z drugiej strony większość ludu z pewnością wymagałaby ukarania nas za świętokradztwo. Perspektywy były ponure, ale mój umysł był tak rozdarty troską o Dejah Thoris, że teraz zdaję sobie sprawę, iż poświęcałem niewiele uwagi tragedii Helium. Zawsze miałem przed oczami, dniem i nocą, koszmarny sen o strasznych scenach, które mogła przeżywać moja księżniczka. Ohydni ludzie rośliny, dzikie białe małpy. Czasem zakrywałem twarz rękami, próbując odgonić te przerażające obrazy. Przed południem dotarliśmy nad milę wysoką szkarłatną wieżę, która odróżnia większe Helium od miasta bliźniaczego. Opuszczając się w szerokich kręgach w stronę doków marynarki, dostrzegliśmy potężny tłum na ulicach poniżej. Helium zostało powiadomione radiogramem o naszym przybyciu. Z pokładu Ksavarian my czworo, Karsoris, Tarstarkas, Ksodaru i ja. Zostaliśmy przetransportowani do mniejszego statku, by przewieźć nas do kwater w świątyni nagród. Tam na Marsie wymierza się sprawiedliwość dobroczyńcom i przestępcom. Tam dekoruje się bohaterów. Tam skazuje przestępców. Wprowadzono nas do świątyni z platformy na dachu, omijając ludność, jak to zwykle bywa. Wcześniej widziałem, jak więźniowie znaczni lub powracający podróżnicy przechodzili z bramy jeddaków do świątyni nagród aleją przodków wśród tłumów wyśmiewających lub wiwatujących obywateli. Wiedziałem, że Zat-Aras nie odważy się zaufać ludziom w naszym sąsiedztwie, gdyż obawiał się, że ich przywiązanie do Karsorisa im nie mogłoby przerodzić się w demonstrację, która zniweczyłaby ich przesądny lęk przed zarzutami, jakie nam stawiano. Czego dokładnie zamierzał, mogłem jedynie zgadywać, lecz już sama obecność jedynie jego najbardziej zaufanych sług podczas lotu ku świątyni nagrody świadczyła, że plany te miały charakter złowrogi. Zakwaterowano nas w pokoju po południowej stronie świątyni z widokiem na Aleję Przodków, ciągnącą się aż do bramy Jeddaków, pięć mil stąd. Na placu świątynnym i w ulicach na przestrzeni całej mili stali ludzie tak ciasno, jak tylko było to możliwe. Zachowywali się bardzo spokojnie, nie słychać było ani szyderstw, ani braw, a wielu, ujrzawszy nas w oknie powyżej, zakryło twarze w ramionach i rozpłakało się. Późnym popołudniem przysłał do nas posłaniec od Zataarasa z informacją, że zostaniemy sądzeni przez bezstronne zgromadzenie arystokratów w wielkiej sali świątyni pierwszego zodu następnego dnia, czyli około osiem czterdzieści czasu ziemskiego. Na chwilę przed wyznaczoną godziną następnego ranka w naszych kwaterach pojawiła się silna straż oficerów Zataarasa, by odprowadzić nas do wielkiej sali świątyni. Wchodziliśmy parami i maszerowaliśmy szerokim awinem nadziei, jak nazywano tę alejkę, wprost na podwyższenie pośrodku sali. Przed nami i za nami kroczyli uzbrojeni strażnicy, a trzy zwarte szeregi żołnierzy Zodanga zajmowały oba boki alejki od wejścia aż po estradę.
Gdy dotarliśmy do podwyższonej platformy, ujrzałem naszych sędziów. Zgodnie z barsomańskim zwyczajem było ich trzydziestu jeden, rzekomo wybranych losowo spośród ludzi klasy szlacheckiej, bo arystokraci stali przed sądem. Ku mojemu zdumieniu nie dostrzegłem ani jednej przyjaznej twarzy. Praktycznie wszyscy byli Zodanganami, a ja byłem tym, któremu Zodanga zawdzięczała klęskę poniesioną z rąk zielonych hord i późniejsze podporządkowanie Helium. Sprawiedliwości dla Johna Cartera, jego syna czy dla Wielkiego Tarka, dowódcy dzikich plemion, które przeszły przez szerokie aleje Zodangi, grabieżą, pożarami i mordem, tutaj mogło być niewiele. Wokół nas ogromny, okrągły amfiteatr był wypełniony po brzegi. Wszystkie stany, wszystkie wieki i oba półpownicie były reprezentowane. Gdy wchodziliśmy do sali, szmer stłumionych rozmów ustał, aż stanęliśmy na platformie, tron sprawiedliwości, i cisza śmierci ogarnęła dziesięć tysięcy widzów. Sędziowie zasiedli w wielkim kole na obrzeżach okrągłej platformy. Przydzielono nam miejsca tyłem do małej estrady pośrodku większej platformy, dzięki czemu staliśmy twarzą do sędziów i publiczności. Na tej mniejszej platformie każdy zajmował miejsce.